Ciemniasz dzisiaj, które nazywa się od ucha tnij. Pozycja 1, pozycja 2, poziom, czyli przy uchu i pach. Jest to cięcie na głowę, typowe na głowę. Pach. Pach. Następne cięcie to tak zwane cięcie abisyjskie, czyli cięcie, że jesteśmy w półsiadzie, okręcamy rękę do tyłu i chciałeś dostać. I idziemy w tę stronę. Czyli pach, raz i dwa. Następnie mamy pchnięcia, czyli pchnięcie w prawo, w lewo i do tyłu. Jeżeli chodzi o szermierkę konną, to oprócz cięć mamy, to jest jeszcze zasłona i zasłony takiej nie ma pieszej, ale zasłona, to jest dla Was ciekawostka, była tu na plecy. Dlaczego? Dlatego, że z tej strony możemy robić, ale tu jest już nam ciężko, bo robimy to prawą ręką, tak? I teraz co? Ludzie mówią różnie, jednakże ja znam wielu historyków i jak powstała husaria i dlaczego są